Sława, bracia i siostry, Chronica Principum Poloniae, czytanie 11. A więc Chronica Principum Poloniae, Kronika Cesarstwa Polańskiego, rozdział 51. Miał ci on pięcioro synów. Władysława, który z matki szlachetnej Rusinów się wywodził, z Bysławy Świętopełkówny, która zmarła przed Niemką, Salomeą szlachcianką z Bergu, co powiedziano wyżej. Rodzonych miał Bolesława IV, Mieszka III, Henryka I i Kazimierza II, a i Judytę, królowi Węgier daną za żonę. I jak już się rzekło, Władysław Pierworodny z Krystyną, córką cesarza Bękarta z nieprawego łoża, z którą spłodził trzech synów, Bolesława Wysokiego, Mieszka i Konrada Laskonogiego, czyli powłóczącego nogami bez czucia. To także Bolesław Kurwus, czyli Krzywousty, który winien być koronowany, którąż koronę anioł mu odebrał, sadowiąc ją na głowę Michałowi, królowi Węgier. Otóż Bolesław przed śmiercią między synów władzę podzielił, co jest wierutnym troszkę kłamstwem. W sensie podzielił, bym tu powiedział, że księstwa im jakieś przynależne ziemię dał, to zgadza się, ale za tym, co nastąpi zaraz, dlatego powiem, dlaczego kłamstwo. Pierworodnemu Władysławowi Śląsk i inne dzielnice przydzielił, by nimi zrządził jako władcy, a Henrykowi Sandomierz, Mieszkowi Gniezno i Pomorze, Bolesławowi Kujawy i Mazowsze przeznaczył. Najmłodszemu Kazimierzowi nic nie zapisał, jakoby proroczym głosem powiedział, że więcej mu będzie dane. Mamy też onym Bolesławie Skręconym przeczytany zapis, że z książętami, królami innymi chrześcijańskimi morze przekroczył. Przekroczył morze wielu chrześcijan Balaton, niby tutaj pan pisze, ja myślę, że inne. Gdzie niektóre zamki wracając z powrotem przez Węgry pogromił i wreszcie córkę swoją Judytę za syna króla Węgier wydał za żonę. Choć tutaj piszą, że Judyta wyszła za mąż za margrabiego Brandenburgii, o której ostatnio wam w ciekawostce opowiadałem. I Anno Domini on, ten król Węgier, w 1139 roku zmarł. Tego Bolesława zwano Skręcony. Był to Bolesław pełen mocy, mężny, jak to powiedziano, a to nie dziwi, skoro proszono on świętego Idziego, a to i z powodu cnót i pobożności. Nie wiem, czy to nie jest ten syn, którego właśnie znowu Kościół otruł. Tak, bo tam jest jeden epizod właśnie, że jeden z synów właśnie, który chyba jeden z najstarszych, który po prostu został otruty i jest o tym historia.
W czym duchowieństwo go poparło, co sprawiło, że Bóg Wszechmogący władzę jego popierał. Czyli jak duchowieństwo powie tak, to wtedy znaczy, że Bóg jest z nami, co jest wierutnym nadużyciem. Ze względu na cnoty, nie wspominając już choćby na naprawę ducha, ćwiczenia duszy i sprawach doczesnych i książęcych, za co obdarzył go Bóg swą łaską i koroną chwały. Dlatego każdy książę lękać się winien Boga, według Kościoła. Miłować bliźniego, no właśnie. <laughs> Nie wspomniawszy o byciu pokornym i innych cnotach, czyni bowiem Bogu, by okazać mu swą miłość. Kimże on, jak to jest możliwe, chwalmy go, bo zaiste godzien był wyróżnienia. Rozdział 52. Nagle piszemy o Władysławie II Wygnańcu. Odziedziczył on królestwo Władysław Pierworodny, dzierżący pierwszeństwo nad wszystkimi dzielnicami władztwa senioralnego Polski. Właśnie, tutaj się zaczął ten numer właśnie z przekrętem w Kruszwicy, kiedy nagle z czasem zaczęły się pokazywać, tak, to by się zgodziło. Sprawdzę tutaj rok. Tak. Kiedy to sfałszowano, wyszedł tak zwany sfałszowany, no, niby testament o podziale na pryncypat senioralny właśnie Polski, Polanii, czyli Lechi, na 192 lata prawie się okazało. I tutaj właśnie, gdzie każdy książę praktycznie młody znalazł się pod wpływem biskupów. I oni wspólnie razem właśnie zawiązali właśnie taki spisek i wspólnie przypieczętowali wszystko. Tak samo później będzie znowu w Kruszwicy, będziemy mówić w czasach, kiedy to Kazimierz właśnie, Konrad Mazowiecki z Leszkiem Białym chcieli tutaj, kurczę, z powrotem zaprowadzić ład i scalić Sarmację z powrotem, jak za dawnych czasów. Ale to będzie później. Tak jak zimą polując Władysław II na dzikiego zwierza się go osacza, tak właśnie w tej sprawie jest, gdy inni się oddalili, tak się ułożyło, że z Piotrem Vlasides, czyli Włostowicem, starszym odeń, opowiedział się książę potem, co? Opowiedział się za nim, aha. Potem sobie przybliżyli. O tym Piotrze powiedziano, iż za czasów Bolesława Skręconego, gdy przemykał lasem, króla Rusinów pojmał do niewoli bezszelestnie. A to było podczas wieczerzy wspólnej. Dostarczył go potem dla Bolesława. Onegoż za pieniądze wykupił z niewoli, podobno podstępem Panończyk, Morawiak. Gdy Kielce, miasto zniszczono we krwi wielu Polan, A i nie wspominając, że wielu wzięto do niewoli, za to pokuta była nałożona, by ufundował 7 kościołów. <laughs> Fajna pokuta, pod wpływem tego, że można 7 kościołów <clears throat> ufundować. Onego to nie zaspokoiło, lecz 77 kościołów zbudował dla odkupienia grzechów. Tenże sam Piotr był sam naprzeciw Władysława, a co wyżej się rzekło, polowali, położył pieczystego mięsa, kawał na ogniu. Tak sam na sam z księciem siedząc jedli. Zachęceni winem śnieżkami się obrzucali. Pół żartem rzekł książę do Piotra: pojedź sobie, a może twoja żona lepiej z biskupem jada. Nie było to jednak śmieszne dla Piotra. Opowiedział, wiedząc, że jest sam na sam z księciem. Moja żona z biskupem mają tylko, co muszą mieć. Zobaczcie, jak było. Wspólnego. Tak jak twoja ma wspólnego z wojakiem niemieckim, że go mami uczuciem jako kochanka, tylko gdy cię nie ma. Te słowa przez księcia przyjęte zostały nieco ciężko, mimo to, że były pół żartem. A wracając do domu, pamiętając o tym, co go zwiodło w myśleniu i o przyczynie tej zaszłości, wyrwał ją z objęć owego mężczyzny. Poza tym na Piotra się zasadził, w tym sposobie, że ów został pozbawiony oczu, co tym bardziej przyczyniło się do jego własnej zguby, ale i zagłady małżonka. Albowiem cała Polonia z tego powodu przeciwko Władysławowi złączona z braćmi szykowała się do walki. Ich braci pokonał w trzykrotnym boju do tej miary, że postradali wszystko poza samym Poznaniem, który, chociaż otoczony wałem, nie chronił przed wypadami. Wraże siły podczas wieczerzy napadając wielu zabiły, a liczni z pozostałych zostali potopieni. Władysław uciekł był do cesarza Henryka V, brata swojej żony, prosząc i otrzymując od niego wspomożenie. Potem to się stało, że wiele wojsk do Polski wprowadził. Zamek Grodzisk i Niemcza zbudował, lecz Polacy ustanowili brata jego Bolesława Kędzierzawego. Właśnie tutaj seniorem, bo tu jest napisane principem Bolesławum principem loco sui, <clears throat> czyli princepem. Princeps to nie był, ale princepsem, tak? Czyli podobno księciem seniorem zamiast niego. Wiele wojen między nimi było, wreszcie żywot Władysława dobiegł wyznaczonego kresu. Widomie Piotr to był tak uczynił. Z żoną Władysława Piotr podstęp planował, jak żmija czyniąc to zdradliwie i przebiegle, jak i wąż Co pierwszym naszym rodzicom Adamowi i Ewie, tak wpisał tutaj ten kanonik, podstępnie zdradził, zmierzał do upadku królestwa, by zniweczyć, zagubić zaszczyt i pohańbić władzę książęcą, co sprawił po złości, co do męża się oczywiście odnosi, że co powinien być nade braćmi, panem i całość władzy królewskiej posiadać, teraz gdzieś w lesie poluje. Ojciec twój, gdy jeszcze w ziemskiej był powłoce, nakazał, ty jako starszy masz władzę wszelką nad innymi i jesteś ich księciem seniorem, a nie żaden jeden inny w godności między wami nie będzie wywyższony. A nie żaden jeden inny w godności między wami nie będzie wywyższony. Ciekawe zdanie. I z tego powodu jestem przebiegły. To samo tyczy mej żony, jako potomkini rodu cesarskiego. Na ostatku zmarł, zanim dowiedziała się o mężu jego śmierci, tylko jego wolę wypełniała jako żona, która nie musi nic więcej niż być posłuszna zamiarom męża, tak? Jest dopisane. Tako mąż za namową żony skłonił się ku najgorszemu. Bracia zaczęli spór i ich wygnali, na uchodźstwo skazali. Piotr był arogancki i proponował, by nie prześladować braci, a raczej wesprzeć miłość braterską. Do przeciwnego zdania doprowadziła u męża. A to nie Piotr tak wywodził, jak wroga potraktować i zabić. Dla Piotra, tego Włostowica, gwarancja dziedziczenia i bogactwa, powiedział Dobesz, jej amant. Tedy Piotra w pułapkę pojmał, a na co i mąż Władysław, właśnie, syn Bolesława Krzywoustego, się zgodził wreszcie na takie nieludzkie, niehumanitarne czyny, acz niechętnie. Stąd Dobesz wespół z kompanami przygotował pułapkę wieczorową porą na Piotra Włostowica, posługując się w tym nieuczciwym zamiarze swoim podkomendnym i synem Idzim. Wówczas książę, wiedząc o Piotra, skąd już wiemy, skąd święty Idzi się wziął. Parafia świętego Idziego i tak dalej. To już wiemy skąd. Ten Idzi to był jeden z kolejnych, kurczę, <laughs> brudnych rąk kościoła troszkę. No i oczywiście został świętym. Jak nawet król saksoński Henryk, tak? Pierwszy święty był za życia, bo walczył przeciwko Polanom. Wówczas książę, wiedząc o Piotra poglądach mocnych i że będzie chciał go uwolnić z więzów, skargi żony pominął. Mówiąc wprost, jeśli tak się stanie, rzekła, odejdzie od małżonka. To usłyszawszy Władysław, nie mogąc jej przekląć, postrzegł, iż Dobesz, dopuszczony przez Piotra, że kocha bardzo przewrotną kobietę, choć i potem Piotr 5 lat zamieszkiwał, a gdy umierał, jego dziedzictwo podzielone zostało dla miejsc świętych, pobożnych. Znowu Kościół sobie rozparcelował czyjeś ziemię. Pośród których święty Wincenty opodal Wrocławia w klasztorze obrządku premonasterskiego, jakie oni sobie powymyślali, obrządki, które ufundował przez wielkie darowizny, gdzie ich ciała wespół z żoną zostały pogrzebane, tamże spoczywają.
Rozdział 53. Jak niektórzy powiadają, Władysław w Bielsku, czyli koło Płocka, pochowany, inni, że w Płocku. Nie można i zmilczeć, że co niektórzy, jak krakowską żonę Władysława określają, która tamtejszy zamek tamże stojący z trzema synami trzymała wespół, z Bolesławem Wysokim, Mieszkiem Plątonogim i Konradem Laskonogim, by nie władali, a żeby cesarz, nie wszczynając wojny, rozjemstwem swym objął sprawy sukcesji, aby nie uzurpując praw do Polski, nie musieć wydać za nic części ziem. Ta ich matka zmarła w klasztorze w Portensji, czyli w cysterskim, w Saksonii, w cysterskim <laughs> klasztorze, gdzie spoczywa. Zobaczcie, jak tutaj Saksonii, Kościół Rzym, jaki wpływ miał właśnie tutaj na naszą już, można powiedzieć, dwór. I te panie właśnie, nie dziwię się, że jak powtarza to Krzysztof Pieczyński, były wprowadzane jako agenci po prostu w rody nasze. Rozdział 54. Bolesław IV, brat Władysława, po śmierci onego Władysława, jego żonie odebrano zajmowanie się dziećmi, jak poprzednio Bolesław, jego brat, dzierżył władzę zwierzchnią nad Polską. Aby nie czynić niewygody cesarzowi, dzieci brata od niego zabrał, dając Bolesławowi Wysokiemu Wrocław, Legnicę i Opole, Mieszkowi Racibórz, Konradowi Laskonogiemu Głogów, by mieli swe dzielnice i rządzili. Mieszkowi przypisano Kazimierza, Kazimierz Mieszka Dużego, Otyłego i Władysław księciem Raciborza wskutek dziedziczenia wkrótce został przejął. Konrad Laskonogi, ten od Głogowa, zmarł. Własność tego, co mu Bolesław dał do władania, po śmierci z racji braku dziedzica na Bolesława Wysokiego przeszła. Później się zdarzyło, że wspomniani dwaj bracia, Bolesław Wysoki wespół z Mieszkiem, pomimo że Bolesław ich wuj, będący władcą Polski, darował im wedle życzenia cesarza ziemię i dał nad nimi władzę. Sam do władzy dążył, prawem nadanym od jego ojca. Bolesław im rzekł, że teraz mają je zgodnie z prawem dziedziczenia w linii męskiej, co jest ogłoszone i zapewnione. Tak się więc stało. Przepraszam tutaj za zakłócenia. Zresztą jednak przeciw Gotom walcząc, wielu jego ludzi poległo, syn jego młodszy Leszek Mazowiecki, nawet Kujawą przewodzący i ziemią Bolesława pierworodny zginął, a po Leszku brat jego Kazimierz Bolesława syn młodszy, o którym mówiono powyżej, któremu ojciec nie rozporządził, jeśli by Leszek zmarł bez zastępnych. To Kazimierz za namową jego brata Henryka Sandomierskiego po śmierci, co sobie przyrzekli w testamentach, to uczyniono po śmierci Bolesława. I krótko rozdział 55. Książę Mesko, czyli Mieszko III Stary, Królestwo Polskie Polani po Bolesławie jego Po Bolesławie jego brat Mieszko dziedziczył, który kolejny był wedle daty urodzenia, a przez to dziedziczem na następnym. Szczęśliwie z nasienia jego poczęły się dzieci, jako to Otton, inaczej Odon, Stefan Bolesław Mieszkowic, Mieszko młodszy i Władysław Laskonogi, posag podwójny od króla Węgier dla swojej córki miał. Reszta władcy Rusinów wydana. Miał także wiele córek, poprzez które powinowatym był dla wielu książąt. Takowi oni: Boleslaus, książę Bohemii, książę Saksonii, jako zięć książę Lotaryngii, bratanek cesarza Fryderyka, jako powinowaty książę nadmorski Bogusław, jako taki książę Galacji, ojcem jego syna, teściem mu będąc, innego księcia Pomorza, teściem był syna. Ale zagmatwane. Księcia Rugii teściem przez trzeciego syna, pozostałe dzieci nie doczekały bycia małżonkami, bo pomarły. W następnym odcinku postaram się Wam wytłumaczyć, o co chodzi w tym 55. rozdziale. Jest krótki, ale dosłownie widzę przetłumaczony. Zatem sława, bracia i siostry, i do zobaczenia w następnym odcinku. Chronica Principum Poloniae. Sława!